No siema, dzisiaj troszeczkę inna sceneria, no jest zimno jak cholera, jest minus 10, minus 12, jest mniej więcej 8:20. Specjalnie tak późno przyjechałem, bo bałem się, że zamarznę, nie? Dobra, to lecimy dalej. Warunki są dość ciężkie. Byłem wczoraj tylko ze spinningiem, tak bardziej tylko się rozeznać, nie? No i niestety, ale woda poszła dość mocno do góry. Jest takie, nie wiem, 2,6, 2,20, no czyli typowy taki stan wody. O ja, lód płynie. O nie, kurde. No ale dobra, i tak coś wymyślimy. Na szczęście lód płynie prawą stroną rzeki, a ja idę na lewą. I to jest ten typowy stan wody, gdzie woda jest taka brudna, taka kawa z mlekiem, jest wysoka strasznie, nie? Że są trawy pozalewane i tak dalej. O kurde. No, powiem wam, że nieciekawie to wygląda, ale coś będzie trzeba wymyślić. Moja miejscówka jest wolna, którą sobie wczoraj wytypowałem, tam stały mniej więcej największe klenie.
No właśnie, czy tu jest dobre miejsce, czy wezmą, czy nie wezmą, kurwa.
Chyba będzie spoko. No, tutaj ładne ryby pływają, elegancko. Oj, ale to nieprzyjemnie wygląda. Ale najbardziej nieprzyjemny jest ten mróz, na szczęście jestem znieczulony. Ale tundra. Jeszcze tylko niedźwiedzi brakuje. To nic, zabiłbym go gołymi ręcami. Kurde, mam na sobie tyle warstw ubrań, że nawet za bardzo nie mogę <laughs> iść, jestem taki sztywny aż. Oj, od wody to jest coraz zimniej. To już tak szczypie w twarz. Ale skąd ten lód się wziął? To ta rzeka gdzieś u góry musiała chyba zamarznąć albo coś. Dobra, sru. <laughs> Ale serio, farcik, że to wszystko płynie prawą stroną tej rzeki. O, ja co by tu będę łowił? Tylko dokąd ja tu mogę położyć nogę? Chyba dotąd. O no, tam już jest przepaść. Dobra, kwestia zestawu, kwestia przynęt i tak dalej, i tak dalej. Czyli czerwone robaczki, dendrobena, jak kto woli, numer 3. A w kwestii zestawu to jest spławiczek 8-gramowy, oliwka jest 10-gramowa, a haczyk mam ósemkę. Ej, kurde, już mi jest zimno po rękach. Kurde, co to będzie dzisiaj, to ja nie wiem. Fantastycznie by było, jakby dzisiaj te małe szczury nie brały, bo wtedy nie moczyłbym tych rąk tak nagminnie. Dobra, jazda. Jest. Elegancko. Długo nawet nie musiałem czekać. O kurde. Kurde, taki szczurek, no. Może i nie szczurek, pół szczurek. O kurde. Jeszcze mi się, kurde, o lód. Dobra, zmieniam miejscówkę, bo tutaj nie wiem. Był jeden kleń, one tu na pewno stoją, ale coś jest nie taki, nie wiem, nie biorą, może jest już zbyt zimno. A jak nie, to już sam nie mam pojęcia. Ja nie mogę. Już chyba wiem, dlaczego nie biorą. Co to jest? To jest całe oblodzone, taki... Ja.
Ja. Co jest grane w ogóle? Ja. Się nie dziwię, czemu nie biorą. Jak ja mam po prostu łańcuch z żyłki zrobiony z tego lodu. No masakra po prostu. Masakra. No cały oblodzony spławik. To nie, no kurde, ej, pląta się, to wszystko jest zamarznięte w pizdu. Ja nie mogę. Już nawet ciul z tym, że ja mam już jakiś, nie wiem, drugi stopień hipotermii, ale chodzi bardziej o ten sprzęt. Nie no, jak robak jest zamarznięty, to one go nie zjedzą. Pójdę jeszcze w inne miejsce. Tam gościu ostatnio fajną świnkę złapał. Może coś wtedy się uda, ale śmiem w to wątpić. Jest po prostu za zimno. No nie, i mam krąpia za dupę. A nie, to jest chyba świnka. Ej, no kurde. No, świnka. Albo certa? I no ciekawie. Tylko jak ją tu teraz stąd wyciągnąć? Chyba tylko na wędce. Innej opcji nie ma. Taka dość mała. Ej, no spoko, w sumie w końcu nie kleń, nie? Ej, puść to. O. Uff, czekaj, weź się tutaj pokaż. No. Chyba świnka czy coś. Nie wiem, taki dziwny ryj ma. Ja nigdy nie odróżniam certy od świnki. No ale ładna jest. Dobra, leć. Też nie mogłem jej za długo trzymać, bo ona się sztywno robiła od tego <laughs> zimna. Masakra. Idę po plecaczek, bo zostawiłem go tam i będę łowił tutaj. Ogólnie naprawdę jest zajebiście zimno, ale z tego powodu, że ja jestem na szczęście znieczulony, to mi aż tak zimno nie jest. No plus jeszcze naprawdę jestem zajebiście dobrze ubrany. Ja bardziej przemyślałem ubranie się niż łowienie dzisiaj, więc jest w miarę git. Ale co do tego sprzętu, no kurde, znaczy sprzętu ogólnie, żyłka i spławik i robak mi po prostu zamarzają. Mimo tego, że są w wodzie, robią się na nich kryształki lodu. Ja nie wiem, jak to jest, ale mnie to zaczyna irytować. Ale chyba po prostu za często wyciągam to z wody. Dłużej zestaw musi w wodzie leżeć, żeby właśnie te kryształki lodu stopniały pod tą wodą, bo ona niewiele ma więcej stopni niż powietrze. Dobra, trzeba rozmrozić robaka teraz i rzucamy. Albo dobra, a takiego zamrożonego im rzucę. No, znowu coś mam. Wychodzi tam na środek rzeki. Co ty robisz? O ci tu. O, znowu to świnko podobne coś. A nie, kleniczek. <laughs> Tylko kurde, ten haczyk jest na cienkim drucie, ja nie mam podbieraka, do wody jest jakieś, nie wiem, 2 metry. Strasznie nieprzygotowany jestem, strasznie. Dobra, gościu, dawaj. Bungee bez bungee. Jesteś. Elegancko. No. <laughs> Dobra, szczypczyki. A ten to tak ledwo zapięty, już wiem, czemu to jest tak ciężko zapiąć. Co nie się zeżreć robaczka. Uff. I następny. Elegancko. Może duży nie jest taki szczurek.
I tu jest pełno szczurów, dziurów.
Ale może coś tu większego siądzie w końcu. O, i następny. Pała się gnie. Oj, to jest to zimowe łowienie właśnie.
Ach, konkrecior. Tylko żeby to nie było nic za bok. Tylko żeby to było takie duże, fajne. To, jeśli to nie jest za bok zahaczone, to też będzie fajna ryba. O kurde, ej, to jest wielkie. Jaki to jest kleń. O kurwa. Jaki to jest kleń. Puf. O. Żeby on mi się tylko nie spiął. Żeby mi się tylko nie spiął. Proszę cię, kleniku. Dobra, schodzę po niego. Popełnię to samobójstwo dla niego. To jest 40 plus na pewno. Musi być. Dobra, uratowałem siebie i jego. Niestety, ale w połowie tej nagrywki GoPro wysiadło od zimna. Po prostu jak pada w GoPro bateria i zostaje jakieś 10% baterii, no to ta GoPro w ogóle traci tak jakby, nie wiem, temperaturę czy coś w tym stylu, no i od razu szwankuje i no jest po nagrywaniu, nie? Następny jakiś bydlak śmierdziel. Kurde, gnieta połka. Co to jest? O, świnka. Świnka, bo to jest jaś? Jaś! No i zajebiście! Trzeci gatunek. Dobra, bungee bez bungee robisz teraz do góry. O kurde, ale to jest coś ciężki. Gościu. Ja tam po ciebie nie będę szedł, nie ma opcji. Nie ma opcji. Dobra, spróbuję go podnieść, najwyżej mi ta wędka szczeli. Oj, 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 jest. <laughs> Elegancko. Właściwie no nie spodziewałem się, że będę łowił takie duże ryby, nie wziąłem tego podbieraka. Ten mi się zapiął tutaj pod ryjkiem troszeczkę. A, dobra. Boże, one w tym śniegu wyglądają jak truchło, aż na nie nie mogę patrzeć. Pokaż się tutaj, jak ty wyglądasz ładnie. I następna piękna zimowa rybeczka. Kurde. I to takie wielkie te ryby na tym mrozie. No grubo, grubo. Leć. O, dobra, poszedł. Next. Kurde, te brania są tak delikatne, że ledwo je widać. I każda ryba była zapięta przede wszystkim za, no delikatnie za sam czubek ryjka, albo w ogóle gdzieś poza pyskiem, nie? Dobra, jeszcze jedno takie mikroskopijne branie i to przycinam. Ten medalowy kleń tak samo brał, że tak po prostu psztrykał delikatnie. W ogóle bym nie powiedział, że to branie było. Ale kluczem do tego wszystkiego to jest chyba to, żeby wędka stała na podpórce, nie? Żebyśmy nie ruszali tym cały czas. Bo jak trzymają w ręce, to nie ma opcji, a tak to tak teraz to jest okej. O, jest! Kurde, była! No dobra, to jeszcze raz. Nie wiem, czy dam radę w ogóle nakręcić jeszcze jeden taki odcinek, bo chciałbym to powtórzyć, nie? Naprawdę, jest mróz jak cholera, jest na hardkorze wszystko, ale hardkorowe też są ryby, więc... Kurde, znowu. Ale tak jak mówię, ryby też są hardkorowe, nie? I to mnie tak jakby napędza do tego, żeby tu znowu przyjść. Kurde, 10 minęła i powiem wam, że te brania jak w zegarku zawsze o 10 ustają, nie?
Ani jednej glizdy, czujesz?
To jest aż denerwujące, że jest tylko 2 godziny tego naprawdę łowienia takiego prawdziwego. No w końcu. Myślałem, że przestały całkowicie, ale jeszcze coś tu wyskrobałem.
Ale to nie jest duże. Klenik chyba. Chyba na pewno, no pewnie. Klenik i tu ciachnięty przez szczupaka jeszcze. Ło! Kurde. O, można powiedzieć, że taki szczurek. Ale fajny jest. Tu jest gdzieś walnięty przez tego szczupola. Dobra, gościu, leć. Ale zimno. Następna. Normalnie kra płynie z -5, teraz zrobiło się trochę cieplej, bo przedtem było z -10. Ale ryby biorą. Kozacko. Co to jest? Chyba jaś. Chyba jaś, ale nie wiem. Jaś. Nie. To jest płoć. Jaka płoć. Ej, nie podniosę jej. Ale ona jest ciężka. Ale ona jest ciężka. Już większej się nie da złowić chyba. Pokaż się tu. Piękna jesteś. Dobra, leć. Wow. A tak BTW to ostatnio kupiłem sobie kołowroteczek z Okumy za...
Za 600 zł.
No nie do końca, bo za 250 zł. Jest naprawdę w porządku, daje sobie radę na tym mrozie, na tym wszystkim. To jest taki kołowroteczek typowo spinningowo-spławikowy, więc myślę, że będzie uniwersalny i do spinningu, i do tej mojej maczówki. I może z nim nawet na karpie pojadę, żeby je łowić z powierzchni, chociaż tu już wolę mieć bardziej pewny kołowrotek, mocniejszy. A tak to z nowości to raczej tyle. Aha, i jeszcze kupiłem sobie żyłkę. I w tej żyłce była taka przypinka ogólnie, takiego okonia czy sandacza i przypiłem sobie na plecak. Jest zajebista, tak mi się podoba. <laughs> Jakiś szczurek teraz. O, poszedł. To był krąpik. Widziałem tylko płetwę jego. Jest. O, to już jest coś ładnego znowu. O, i puściło. O, to będzie chyba najmniejsza ryba dzisiaj. Ewidentnie, no. Malutki krąpiczek.
Sezon na leszcze.
Hu, hu, hu. Ale jak na krąpio, to i tak jest duży.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Kurde, i znowu miałem coś ładnego i puściła. Nie wiem, o co z tym chodzi już. A, masakra. Dobra. Znowu zapiąłem coś ładnego. O, ewidentnie coś ładnego. No, pokaż się. Idzie jak kłoda. Nie walczy. O nie, no.
No po prostu kurwa, no nie!
Dlaczego? Dlaczego? No po prostu dlaczego? To już była fajna ryba. Dobra, znowu go zapiąłem, ale to już będzie klenik chyba, bo tak wychodzi i widzę od razu w nurt. Tylko jak teraz mi się to zepnie. Powolutku, powolutku. A to wcześniej nie było kleniem. To było takie grube, ale krótkie. Nie wiem, czy to nie był karaś, albo może znowu jakaś płoć. O, świnka. Ha! Zajebiście. Chyba świnka. Jakby ktoś wiedział, co to jest za ryba, czy to jest świnka, czy to jest certa, to napiszcie mi w komentarzach, bo nie bardzo się orientuję. One są podobne do siebie. Bo świnka niby tak chrumka, jak się ją wyciągnie z wody, ale nie zawsze i to jest takie... Oj, tylko nie wiem, czy ona mi się nie zepnie w tym momencie. Ale dobra. Jakoś ją tutaj wyciągnę. Oj, oj, oj. Kurde, ta wędka mi kiedyś puści ewidentnie. Ej, to jest ładna świnia. <laughs> Dobra, bierę ją na warsztat.
O, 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 nie, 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 nie. Już byś chciał mi uciec. Pokaż się tu, wyczy się z tego śniegu. O, <laughs> haha, elegancko. Ciach, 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 ciach. Oj Boże. Albo ja mam takie szczęście, albo ja w te ryby jestem taki dobry, nie wiem, ale <laughs> jest kozak. Dobra, lecisz. Ogólnie tutaj zamarza cały czas coraz bardziej, nie? Bo z rana było tak tyle, teraz już jest tyle. Oj, masakra. Tu też jest zamarznięte, o tak tutaj. O, a właśnie łowię, o tutaj macie, o widzicie, są takie te, a tutaj tak nachodzi nad wodę, o tu. I właśnie tutaj mniej więcej gdzieś mam spławiczek. No i cały czas takie wyciągam spod tego drzewka. Dobra, lecę dalej. A mówią, że w polskich rzekach nie ma ryb. <laughs> Też tak mówiłem, póki nie zacząłem łowić. <laughs> Znowu tu coś, ale to jest chyba krąpik znowu. No, krąpiczek. A nie, kleniszczek jednak. Pod ten lód mi tam wchodzą, kurde, i nie mogę ich wyciągnąć. O, szczurek, szczurek.
Szefie, szczur! O kurwa! Jednego mniej.
Ale jest. Myślę, że od tych szczurów będzie tak zimno w te ręce, ale ta woda na nich od razu tak jakby zamarza i nawet rękawiczki nie <laughs> przemakają od nich, więc spoko. No taki, no szczur no. Kurde, znowu jakiś szczur mi pod tą taflę lodu przy brzegu. No ale nie podoba mi się, że one biorą, takie malusieńkie. No, gościu, jeśli ty powiedz tym swoim ziomalom, żeby sobie dali siana, się krzywda komuś stanie. Znowu chyba jakiś kleniszczek mały. Gdzie idziesz, chłopie? O nie, to jest chyba fajna ryba. No, to jest fajna ryba. To jest fajna ryba. Tylko wlazła mi cholera. O, dobra, wyszła. Albo zwykła ryba, nie wiem, czy fajna, czy... A świnka znowu. Tylko w ten lód mi weszła. Jeszcze się zahaczyła tutaj przy ryjku samym, przy płetwie jakby. Chyba wypuściła z pyska, ja dopiero wtedy zaciąłem. Dobra, dźwigi do góry. Dźwigamy, dźwigamy. O kurde. No nie mam haczyk na drzewie, ale muszę świnkę uratować. O, tu jest, kurde. No nie. Daj mi rękę. <laughs> O, mam ją. Uff. Nie wiem, czy to już jest piąta, czy czwarta, czy szósta, czy siódma. Już straciłem rachubę całkiem. Wow. Świnka za świnką. <laughs> To konkretną świnką. I siup. O nie. Dobra, nic. Spróbuję to drzewo jakoś zawalić. O, ja go nie zawalę. Lipa, będzie trzeba to rwać.
Tu musieli kurwa te drzewa posadzić.
Dobra, i to by było na tyle. O, jeszcze zaczep, zajebiście.
Poszła mi wędka w pół.
I cały misterny plan też w pizdu.
No cóż zrobisz, nic nie zrobisz. Ale lipa. No nie, moja wędeczka. Przedtem tu szedł taki ziomek i właśnie lekko nadepnął mi nad tą wędkę, ale myślałem, że wszystko jest w porządku, ale jednak nie było w porządku. Ale on nadepnął na nią gdzieś tam trochę bliżej blanku, nie? I to chyba przez to podnoszenie tych <laughs> świnek bez podbieraka i tego wszystkiego. No ale dobra, trudno. No, to i tak była wędka za tam 120 zł, czy ile taka kupiona na szybko, więc nie będę przeżywał. Kurde, ale szkoda, myślałem, że coś jeszcze tutaj połowi fajnego takiego. No puść to! Macie. Kurde. Dobra, ja ją tu już całkiem zmolestuję. O, wyrwałem, dobra. Po maczówce już. Kurde, szkoda i fajna była. Dobra, mam drugiego kija nowego, zajebistego sobie kupiłem. I mam też tą siatkę na motyle, <laughs> bo kupiłem sobie po prostu taki malutki podbierak, nie? Żeby wyciągać te ryby. A tam dałem za koszt 55 zł, to tam nie wydatek. Ale tą sztycę już sobie wziąłem starą moją z garażu, karpiową. Ale ona jest długa i teleskopowo. O kurde. Ale to jest wyzamarzane wszystko. Ale to nic, ja sobie tu jeszcze poradzę. Kurde, wszystkie miejsca najfajniejsze zajęte. No nie, no nie. Tylko nie te miejsca. To już pociągnęło. Jest fajna ryba, jest fajna ryba, patrz jak...
No to teraz już... No.
O kurwa! To chyba za ryj już jest złapane, ale nie wiem. Tylko widzisz ten lód, kurde, żeby mi żyłki nie przeciął.
O to chodzi. Nie przeciąć.
A to jest taki mały, że go podniosę normalnie raczej.
Tak, to jest kleniczek. Ale widzisz, ale ewidentnie wziął za pysk.
No, a to szczurek taki widzisz. Tak, no to już było branie, wiesz.
A ty, Mareczku?
Nic?
I co wy, kurwa, możecie wiedzieć o zabijaniu?
Tylko to jest za bok.
No to jest fajna ryba. Pewnie za bok. Może świnia jakaś za bok albo coś. No pewnie, że za bok, świnka. Kurde. Nie, brzana mała.
Nie, to jest brzana.
Kurde, mała brzana, ale konkret. Patrz, teraz zaczyna dopiero jechać. Ale szkoda, że za bok, no kurde. No. Pierwsza brzana w życiu. <laughs> Czaisz? Ja karpie po 20, po 18 kilo łowiłem, ale brzany nigdy nie złowiłem. Takie małe gówna, takie silne, dobrze mówią. Ale ten lód to mnie tutaj, kurde.
Za ogon.
Za ogon, za ogon właśnie. Jest. Kurde, elegancko. Pokaż mi ją tutaj. A to jest brzanka czy brzana?
Brzana. Za płetewkę.
Elegancko. Znaczy, no nie elegancko za płetwa, ale fajnie, że ją widzę w ogóle.
Przepiękna jest.
A czym się różni brzanka od brzany? Wąsami czy czym?
Wąsami.
A ile ma brzanka wąsów?
Zaraz ci powiem. Brzana ma 4, a brzanka ma 6.
Aha.
O właśnie! Tylko że nie rośnie do takich rozmiarów.
Pokaż, ja sobie wziąłem. Jak brzana, nie?
Tak.
Ja, brzana z Wisłoką. Pierwszy raz w ogóle ją widzę, kurwa.
W śniegu w zimie.
Elegancko, no. Czekaj, puszczę sobie ją.
No słuchaj.
Ło. Ale ona jest silna, kurde. No. Gnie się masakrycznie, ci powiem. Fajna, bo w ogóle wiesz, śluzu nie ma, nic takiego tego. Konkrecik, konkrecik.
Walorów mięsnych nie ma jakichś tam.
No ale sportowe to jak najbardziej, nie? I krąg za krąpiem. To jest akurat chyba... Nie, to jest certa. Certa. <laughs> Elegancka. Bo świnka? <laughs> Nie wiem. Możecie napisać, co to są za ryby, bo serio nie rozróżniam ich. Dobra, dorwałem tą fajną miejscówkę ciekawszą. Ogólnie tutaj ziomek przedtem klenia wyrzucił i tak myślał, że ten kleń przebije ten lód, ale on go nie przebił. I próbowałem go uratować, ale się nie da. Szkoda go. Pewnie jakiś kormoran go zje. No co, tu są jakieś brania cały czas, eleganckie. No i cyk. Kurde, i to była ładna ryba. No to miejsce zajebiste. No i znowu. Zrzut to po prostu od razu jest branie, nie? To jest sekunda. Dobra, rzeka oddała. Coś, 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 coś fajnego chyba. Albo za bok. Najgorsza opcja. No nie, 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 nie tam. Kurde, i puścił, no nie.
Dlaczego?
No po prostu nie. A to chyba było za bok, bo robak został. Chociaż kurde nie, to nie było za bok, bo to była taka jakby przepływanka. Ten spławik dopiero docierał tam, gdzie on ma być. Oj, chyba jest ładna certa. No jest. No pewnie. Dobra, zapamiętać, jak dojdę do domu, to muszę ogarnąć, jak wygląda świnka, jak wygląda certa i czym się różni. Bo tak nie będzie, <laughs> że ja nie wiem, co ja łowię. No chodź tu. O nie, to jest lód. O, dobra. Pięknie. Z tym podbierakiem jest trudniej, ale mniej inwazyjnie dla ryb i dla wędki, więc... Dobra, jest coś fajniejszego. Takiego kurde. <laughs> Taka świnia ładna. O nie, tam nie idziesz, koleżanko. Nie ma opcji. Gdzie w ten lód? Kuś. Dobra, mam następne jakieś świnkopodobne coś, tylko kurde nie nagrałem holu, bo znowu mi padła bateria w GoPro i mi znowu zamarzła ta GoPro i nie zauważyłem. No jest śliczna. Ta już fajna. Z pół kilo to ma, albo 400 gramów, coś takiego. Dobra, leć. Poszła. No i jest branko znowu. Chyba znowu świnia. O, no. O kurde, i puściła, no nie. Dobra, jest coś, jak to mi się zepnie, to już się zdenerwuję. No, kleniczek, chyba kleniczek. No przynajmniej podbieraka nie trzeba do tego szczura. No już przestań, przestań tańczyć. Za dolną wargę zapięty. Taki szczurek, dziurek. Dużo fajnych ryb mam na kiju nieraz, ale po prostu mi się spinają i nie czaję dlaczego. Coś się tu rzuca konkretnie. O, znowu świnia, zajebiście. Ta jakaś uparta, ewidentnie.
Kurde, w tym podbieraku ta siatka zamarza, jest taka ciężka, że masakra. Podnieść się tego nie da. I cyk, mam cię. O, elegancko. O, no. Pokaż się tu. <laughs> Konkrecik. To już jest serio duża certa. Albo świnka. <laughs> Nie wiem, muszę to obczaić, ale podejrzewam, że chyba certa. Ale nie. Dobra, leć tam. No i elegancko. Dzisiaj jest w miarę cieplutko. Jest tak, no kurde, prawie +1 stopień. Cała Wisłoka wyodmarzała, jest elegancko, tylko tego śniegu jest dużo i kropi deszcz, nie? Więc przemarznięcie przez mokre ubrania będzie dzisiaj raczej nieuchronne, bo ta kurtka niby jest wodoodporna, ale to jest takie, no niby wodoodporne.
Twardym trzeba być, a nie miękkim.
Jak patrzyłem, to tylko jeden typek siedzi i akurat miejsce dalej, gdzie ja mam siedzieć, gdzie ja największe ryby tam łowię cały czas, więc jest elegancko. Tylko teraz jeszcze tam dolecieć i będzie git. Bo wczoraj było tyle ludzi, no tak jak mogliście słyszeć w tle i w ogóle, no nawet szczerze nie za bardzo łowiłem, bo tyle gadania i tak dalej. Przede wszystkim ci starsi wędkarze mają tu fajne pojęcie o tej wodzie i trochę pogadałem, trochę posłuchałem, nie? My się bardziej zająłem takim wywiadem niż, <laughs> można powiedzieć, misją. Tu jest moja miejscóweczka, robaczkami zaznaczona. No ktoś mi podpórkę wyrwał, kurde. Dobra. Pierwszy rzut. O kurde, no i dobra. To nic. Zepsułem pierwszy rzut, będę miał szczęście. A jest coś fajnego. Tylko kurde, czy mi to nie wejdzie w zaczep, to ja nie wiem. O kurde, dobra, bo zaraz ja wejdę do wody. Kurde, stoi, nie wiem czy nie za dupę, bo tak dziwnie stoi. No pewnie, że za dupę. Nie, może za ryjek? Świnka to jest raczej. No, za dupę, kurde. Za dupę się nie liczy. <laughs> Dobra, chyba ewidentnie wychodzi na to, że jak jest ciepło, to te ryby nie biorą, a tym zimniej, tym lepiej, bo w pierwszy dzień było tak naprawdę masakrycznie mroźno, że no widzieliście, co nawet się działo z żyłką i tak dalej, no po prostu ledwo się dało, ale o, kurde, dobra. Dobra, jednak nie. Jednak nie. <laughs> Jednak nie. Gadam głupoty.
<laughs> Ale nie, coś w tym jest, że jak jest cieplej, to te ryby mniej biorą, bo ewidentnie mniej biorą, nie? A tak jakby robiło się, było bardzo zimno, potem było cieplej, dzisiaj jest najcieplej, więc no, tak o troszeczkę. Kleniura. Oj, gitara. Chociaż tyle, że jeden. No, uciekaj. Jak się masz rzucać, to uciekaj. No, czyli moja, nie wiem, opinia, stwierdzenie jest takie, że w dzień, w którym było prawie minus 10, minus 5 było najlepiej, potem było coś koło minus 3, 2, 0 stopni, to brało już gorzej, a dzisiaj jest na plusie i dopiero złowiłem pierwszą rybę, nie? Złowiłem jeszcze wcześniej tą świnkę za dupę, no ale to za dupę to się nie liczy. No szkoda, szkoda, że tak jest, ale widocznie będzie trzeba przyjść, jak od nowa zamrozi konkretnie. Dobra i koniec, co tu więcej mówić. Pierwszy dzień okazał się najfajniejszy, drugi był średni, no a trzeci do dupy. No ale i tak jest fajnie, działo się przez te 3 dni, nie? A, wynik ogólny uważam za dość dobry, ale dzisiejszy no za dość słaby, no bo tylko w sumie dwie ryby, w tym jedna za dupę, no i te krąpie za dupę pozaczepiane, to jest nic ciekawego ani satysfakcjonującego. Ale w sumie ciekawie, ciekawie było, fajnie. Swoje rekordy chyba życiowe pobiłem ze 3 albo ze 4 tych ryb. No bo jednak na rzece to ja dopiero zaczynam łowić, dopiero do niej wracam z powrotem. Więc no jest progres, nie? <laughs> Ja to kończę, zawijam się do domu. A i poproszę o więcej subskrypcji, bo mam bardzo malutko i mnie to męczy. Po nocach spać nie mogę. <laughs> Dobra, do następnego. Siema.